Czekamy ciebie, czerwona zarazo, byś wybawiła nas od czarnej śmierci, byś nam kraj przedtem roztarwszy na ćwierci, była zbawieniem.
Czekamy ciebie, czekamy ciebie, czerwona zarazo. Spotkałem się z Ziutkiem w Pałacu Krasińskich, taki pokoik, hol był na pierwszym piętrze i taki pokoik niby służbowy. Bomba wybuchła, która zwaliła całą lewą stronę. I on pisał, a ja siedziałem koło niego. I właśnie wtedy pisał. Ja nie wiedziałem, że to czerwona zaraza jest, prawda? Że to, bo to długo pisał.
Dobra. W tej chwili jesteśmy w muzeum. Są tu rozmieszczone niepodpisane zdjęcia powstańców, którzy w czasie powstania zginęły. I też między innymi jest tu zdjęcie Ziutka, Józefa Szczepańskiego, żołnierz batalionu Parasol. A ostatni wiersz Ziutka, czyli Czerwona Zaraza, no niestety był wierszem, który go na prawie 40 lat gdzieś zepchnął w niebyt. Wszyscy, można powiedzieć, w Polsce śpiewali Pałacyk Michla na każdym obozie harcerskim. Była to piosenka wszystkim znana, nawet w czasach komuny nigdy nie było problemu, żeby tą piosenkę wykonywać, a tak naprawdę bardzo mało ludzi wiedziało o tym, że jej autorem jest właśnie Ziutek.
Pałacyk Michla, Żytnia Wola, bronią jej chłopcy od parasola. Choć na tygrysy mają wisy, to warszawiaki, fajne chłopaki są.
Kiedyś jego brat Janusz opowiadał mi, że będąc młodym harcerzem, między nimi było 18 lat różnicy, on właściwie brata nie pamiętał, zachowały się zdjęcia, kiedy Janusz był bardzo malutki, Ziutek go trzyma na rękach. Ziutek wyjechał do Warszawy w 1943 roku, w powstaniu zginął, więc Janusz go pamięta tylko z opowieści mamy, czy właśnie z tych zdjęć. Natomiast opowiadał, że na obozach harcerskich właśnie śpiewali Pałacyk Michla i on dopiero po wielu latach dowiedział się, że tą piosenkę napisał jego rodzony brat. To jest modlitwa Bonaventury, też niezwykły wiersz, bo napisał go 17-letni chłopak. To jest wiersz, który powstał w 1942 roku i mówi też o wybaczaniu. I wiersz, który ma w tej chwili już ponad 80 lat. Jeśli chodzi o Ziutka, on do Parasola, wtedy jeszcze do Agatu Pegaza trafił w 1943 roku. On przez okupacji mieszkał w Rzeszowie. Natomiast w powstaniu zetknął się z chłopakami, którzy weszli do Parasola w momencie wybuchu powstania i tam się zetknął z panem Zbigniewem Rylskim, pseudonim Brzoza. Razem z nim bronił właśnie tego słynnego pałacyku Michla, czyli arterii wolskiej, tylko kamieniczka zwana Pałacykiem Michlerów przeszedł do historii.
Pałacyk Michla, żytnia wola, bronią jej chłopcy spod parasola. Choć na tygrysy mają wisy, to warszawiacy fajne chłopaki są. On jest pokazany na różnych zdjęciach z Woli. Okazało się, że w tym pałacyku jest piękny fortepian. Ponieważ był spokój wieczorową porą, więc myśmy tam sobie zrobili ognisko harcerskie. No i śpiewaliśmy. No i Ziutek się ujawnił jako ten pianista. A ponieważ moja matka była pianistką, bo skończyła konserwatorium, on zaimponował mnie, bo i śpiewał ładnie, i grał ładnie, i wesoły chłopak, blondyn taki i taki morowy, pucasty.
Był w tej samej kompanii. Spotkałem się z Ziutkiem na szeregu spotkań, na wykładach, które ja robiłem o broni. Ziutek był bardzo popularny i muszę tutaj dodać, że bardzo lubiany przez łączniczki i przez sanitariuszki.
Opuściliśmy pałacyk Michlera, bo nie będę opowiadał, co tam robiliśmy, bo to była obrona do piątego włącznie, już na Starówce. Został ranny ciężko i kanałem przeniesiony do konserwatorium naszego na Tamce. Wtedy zmarł od ran, które otrzymał w brzuch.
Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy.
W większości osób kojarzy się głównie z tą słynną piosenką Pałacyk Michla. Dla mnie takim najbardziej wzruszającym to jest list do matki. Ja w Polskę, mamo, tak wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, matuś kochana, nie płacz, nie trzeba, ciesz się jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra. Bo to tak strasznie dobrze jest mieć stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i prać bez lęku. Za kraj, za honor nasz. Dziś idę walczyć, mamo. Twój Ziutek, który też jest mi szczególnie bliski, dlatego że znałem panią Matyldę, czyli mamę Ziutka. Nawet mówiła o mnie harcerski wnuczek. Przez to, że jej syn był patronem naszego szczepu. Zawsze przyjmowała mnie nienagannie ubrana i zawsze przyjmowała mnie w pantoflach, nawet w domu. Nigdy nie przyjęła mnie w kapciach. Zawsze była, więc to też taki sznyt przedwojennej pani domu. Głównie rozmawialiśmy rzeczywiście o Ziutku i ja też myślę, że przez to też ten Ziutek gdzieś tam Jest mi taki bardzo bliski i kochanemu Remigiuszowi Stefanii z Otomańskich Matylda Szczepańska, mama Ziutka. 3 sierpień 1995. Pamiętam, że jak był pogrzeb pani Matyldy, to praktycznie cały czas jakoś sobie powtarzałem wiersz Ziutka. Ten list do matki. Bo tak mi się wydawało, że jej się to też należy. Ziutek napisał ten wiersz na święta 1943 roku. No, przewidział w nim swoją śmierć i to jest takie memento, takie pożegnanie. I pamiętam, że jak już staliśmy przy grobie i tam panią Matyldę żegnało, to cały czas mi przez głowę ten list do matki się przewijał. Dziś idę walczyć, mamo, nie płacz, nie trzeba. Ciesz się jak ja, serce mam w piersi rozkołatane, serce mi w piersi tak cudnie gra, bo to tak strasznie dobrze jest mieć stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i prać bez lęku. Za kraj, za honor nasz. No to zostaje jednak gdzieś tam i w sercu, i w głowie.
Ziutek walczył nie tylko kulami, walczył też swoim piórem, tym, że będąc na stanowisku bojowym potrafił znaleźć chwilę i napisać wiersze, przeczytać je kolegom.
Zresztą jest o nim anegdota, że już w czasie powstania on był bardzo dobrym strzelcem, stworzył sobie stanowisko, znalazł gdzieś jakieś ogromne reformy, wywiesił je w oknie i nazwał to, że to jest stanowisko pod babcinymi gaciami. Także on nawet w tych bardzo trudnych momentach zachowywał poczucie humoru. Właśnie w tym wierszu Czerwona Zaraza przewiduje to, co Polskę spotka i to też w tym wierszu widać dojrzałość młodego człowieka i to, co czuli wszyscy ludzie, którzy w tym czasie znajdowali się po lewej stronie Wisły i widzieli tą ogromną armię, która stała i czekała, aż Warszawa się wykrwawi. Zdejmujemy czapeczkę w muzeum. Dziękuję. Czapki zdejmujemy w muzeum, panowie. Dziękuję.
No z tymi kobietami tak się, że tak powiem, zakochiwał i zakochiwał. No i szkoły nie skończył dokładnie, poprawkę miał w tym gimnazjum. No zasadniczo taki ludzki po prostu i jest ujmujący. No i w końcu ziunio skromny, co urodę ma ogromną. <laughs> I Legion kobiet kocha się do śmierci. Jeżeli chodzi o więź z matką, no to była kobieta jego życia na pewno.
Najważniejsza.
Mimo że go nie ma, on jest między nami, żeby pamięć o nim nigdy nie zginęła.
Idę walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba, ciesz się tak jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra.
Tak strasznie dobrze mieć stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za honor nasz. Tak strasznie dobrze mieć.